Obecnie znajdujemy się na stoisku firmy Plastic Solutions. Zajmujemy się produkcją compoundów P C R-owych z Post-Consumer Waste Recycling. Głównie są to polipropyleny, również polistyreny. To jest to, w czym się specjalizujemy, w czym jesteśmy najlepsi. Oferujemy naszym klientom nowoczesne materiały, naj-, najlepsze rozwiązania. Wykorzystujemy dzięki temu odpady, nadajemy im drugie życie, przywracamy wartość materiałom oraz odpadom. Muszę przyznać, że to bardzo owocne targi z naszej perspektywy. Targi są krótkie, bo trwają jedynie dwa dni, ale pełne owocnych spotkań. Praktycznie cały dzień mieliśmy odwiedzających, także muszę przyznać, że to udane targi i dobrze wykorzystany i spędzony czas.